Hejka, hejka, kochani widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak prezentuje się moja podkładka pod myszkę komputerową. Nieźle, co nie? Robi wrażenie. Jest to podkładka z LEDami zmieniającymi kolor automatycznie. Można też, jest taka opcja, że można przełączyć, że będzie się świeciło naraz na dwa różne kolory. I oto ten przycisk. I zobaczcie to. Różowy. Teraz niebieski i granatowy. Pomarańczowy i różowy. Nieźle, co nie? Jeszcze raz to zobaczcie. Oczywiście subskrybujcie kanał i dawajcie lajki pod moimi filmami. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!